Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj odcinek e, z bicia Draugula w sumie e, też z dropem. Już każdy wie, że tam jak coś pokazuje raczej to z dropem, chociaż nie zawsze tak. No i, i, i z haha, bo teraz właśnie biłem e, te Draugule od dwunastej do szesnastej. Nie wiem, czy na Talnorze jest haha, chyba nie, bo to jest jakoś nowy członek ekipy w, na Slorze chyba właśnie, ale nie jestem pewien. No i biłem sobie tutaj tych Drauguli kilka yy, z tego względu, że no miałem kryształów przygotowanych na tą okazję, czyli na haha i, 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 i no i z petem oczywiście tam glif odpaliłem bakalarski, żeby trochę więcej dla niego expa leciało. Za grupki dw-, dwa orki dostawałem po sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia k nawet. E, Dla peta w sumie, no sam też coś koło tego. Czyli no exp jest naprawdę fajny. A co do ostatniego filmu, e, to też pony Szemi zostały sprzedane. Kupiłem sobie z około sto K K, mniej więcej tak sprzedałem. Kupiłem sobie e, objęcia od razu czterdzieści siedem procent. Tutaj fajne krytyki wpadły. czterdzieści siedem procent, czyli w miarę takie. No i teraz zbieram na naprawę, tak? Myślałem, że coś tam zleci z tych Drauguli. No coś tam niby spadło, ale raczej nie starczy to na naprawę właśnie objęć, bo objęcia dwa i pół kaplaty kosztują. No i ten Draugul na początku szedł bardzo szybko, ale później się już musiałem trochę z nim pomęczyć. Jak zawsze, no na druidzie, chociaż wydaje mi się, że na druidzie jest dosyć łatwo go zabić. Jeszcze tutaj nie mam tego, nie mam ekwipunku całego naładowanego. Chyba trzy części tylko naładowane, żeby tam lepiej expić sobie miłość, to, to inne rzeczy rozładowuję po trochu. No i tyle w sumie, w sumie to tyle, co chciałem powiedzieć i e, no i się nie da go zabić. <laughs> No i tyle, no będę się rozłączał, tam zobaczycie później sobie pod koniec, jaki był drop i trzymajcie się. Cześć. A jeśli chcecie coś tam, jakiś film, żebym coś nagrał e, ciekawego, co wam się, co będziecie chcieli jakby oglądać, to piszcie w komentarzu.
To, to może ogarnę. A i jeszcze co do muzyki tej z ostatniego filmu, to ciężko mi jest to znaleźć, bo to, to był jakiś miks z YouTube'a po prostu. Jeśli chcecie poszukać sobie, to nie wiem, są takie programy do wyszukiwania muzyki, to można ten mój film odpalić i, i znajdzie wam raczej tego miksa z YouTube'a. No i ta da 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 jest drop jakiś tam. Ile gwiazdek, uwaga, oby pięć. Nie, tylko dwie. No, jak ktoś wie, ile to jest warte na storze, to może napisać w komentarzu. Także dzięki za oglądanie i trzymajcie się, cześć.
Yeah, you can take me there.